Cześć!
Cześć wszystkim, cześć chłopaki, dziewczyny.
Witamy Was serdecznie, dziewczyny również. W dzisiejszym odcinku będzie metamorfoza.
Tak, będzie to metamorfoza dziewczyny, która do nas się zgłosiła, Julii. E, zaraz do nas przyjdzie. Ta metamorfoza będzie studniówkowa.
Tak, także będzie nietypowo yy, i mamy nadzieję, że pomożemy Julii właśnie w wystylizowaniu się i przygotowaniu, żeby wyglądała olśniewająco na tej studniówce. No to co? Julia jest tutaj z nami już i
Spotkaliśmy się wcześniej na sesji zdjęciowej, bo brałaś, Julia, udział w programie śniadaniowym, gdzie była tak.
Tak, brałam. Brałam udział w pytaniu na, śnio- na śniadanie. W słynnym makijażu sylwestrowym byłam modelką. I miałyśmy z dziewczynami robioną sesję, dziewczyny mnie malowały. I wtedy właśnie spotkałyśmy się pierwszy raz.
No, ja malowałam, jak to ubierałam. Żeby sprostować. <laughs>
No.
No, ale to jakby w każdym razie sesja wyszła bardzo fajnie.
No ale
Julia wyglądała zjawiskowo, zresztą mogliście to zobaczyć na, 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 na fanpage'u i na różnych portalach internetowych.
u nas na fanpage'u, tak, i na różnych portalach internetowych. No właśnie, ale nie chodzi nam o to, chodzi nam głównie o to, że po prostu Julia chciała się do, dobrze czuć na studniówce, chciała, żebyśmy jej pomogły w stylizacji, zarówno w makijażu, więc działamy, będziemy działać. Kuba będzie robił włosy oczywiście. No i zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko, ale na pewno nie masz się czego obawiać.
Tak, mam nadzieję, że wyjdzie to fajnie i że będziesz równie zadowolona jak po ostatniej sesji. A nawet bardziej.
Julia, e, u Ciebie robimy bardzo dużą zmianę. Jesteś e, za jasną blondynką, jak dla mnie. A masz ciemną oprawę oczu, jasną karnację. Moim zdaniem będziesz lepiej wyglądała, jak będziesz miała trochę ciemniejsze kolory. Oczywiście nie bawimy się w żadne czerwienie, rudości i tym podobne. Pójdziemy sobie bardziej w klasykę naturalną, delikatny, ciepły, ciemny blond. Kolor zbliżymy jak najbardziej do Twojego naturalnego, a jednocześnie nadamy Twoim włosom naturalnym połysku, tak żeby było widać, że one są żywe, energiczne.
Super.
Zapraszam na fotel.
No, mogę powiedzieć, że jestem zadowolona z efektu, jaki uzyskałam, farbując te włosy.
Ty zrobisz przedziałki robisz.
Bardzo, bardzo ładnie. Staram się teraz tutaj wyprofilować fryzurę. Profilować, to trzeba, wiesz. No nie, tutaj są te baby hair tutaj.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj. Nie.
Ale to tak na studniówkę, a to bardziej było, było fajnie z grzywą.
Ale wiesz, że tu fajnie jakoś tak tutaj tu, tutaj to,
Mhm.
Dzisiaj na tą, na tą,
tutaj tu, tutaj tak słodko te.
Mhm.
Na upę.
na
E, to co? To ja zabieram Cię, Julia, na ostatnią część metamorfozy, czyli na zmianę stylizacji i na założenie sukienki. A więc jesteśmy już z Julią po stylizacji. Założyliśmy Julii sukienkę, jak widać, czarną, długą, taką dość klasyczną. Do tego hoker, torebka, która tutaj jest ozdobą. Czarne szpilki, myślę, że wyglądasz bardzo klasycznie i naprawdę bardzo ładnie. Więc nie mogę się doczekać, kiedy się zobaczysz.
Też się nie mogę doczekać.
To my z Kubą też tutaj wkraczamy do akcji. No i co? W takim razie...
I już jesteś gotowa?
Tak, jestem gotowa.
Tak powoli, powoli, powoli.
O kurde, jaka zmiana w ogóle. Nie no, super.
I też normalnie do szkoły to nie polecam Ci ani bronzera, ani różu, ani w ogóle zestawu do konturowania, ale ze względu na to, że mówiłaś, że dzisiaj idziesz, tak?
Ze znajomymi, tak, na pizzę.